Wady ludzkiego oka od dawna próbowano naprawiać, najpierw poprzez noszenie okularów, soczewek kontaktowych albo poprzez ingerencję chirurgiczną. Rewolucją stało się wprowadzenie do okulistyki lasera. W 1989 roku w Stanach Zjednoczonych przeprowadzony został pierwszy zabieg laserowej korekcji wzroku. Już rok później metoda trafiła do Polski. Pierwszą operację w Katowicach przeprowadziła pani profesor Stanisława Gierek-Ciaciura. Spotkaliśmy się z nią 21 lat po tym wydarzeniu w Bielsku-Białej, w szpitalu pod Bukami, ponieważ to tutaj, na najnowocześniejszym sprzęcie pod okiem pani profesor i innych specjalistów będzie można poddać się laserowej korekcji wzroku.
Laserową korekcją wzroku się zajmuję bardzo, bardzo długo, bo pierwszy zabieg to był zabieg korekcji krótkowzroczności po raz pierwszy przeprowadzony w Polsce. To było w styczniu 1990 roku. Wspominam tamte czasy jako okres, kiedy tak do końca nie wiedzieliśmy, co robimy. Robiliśmy, ale nie znaliśmy wtedy jeszcze wszystkich zagrożeń, które idą za tymi zabiegami, nie znaliśmy powikłań. Teraz jesteśmy już o te 20 lat mądrzejsi, co na pewno dużo dało. Poza tym wtedy była całkiem inna technika, sprzęt był całkiem inny, zabieg trwał długo. W tej chwili zabiegi są króciutkie i o wiele bardziej przewidywalny efekt jest. Dzisiaj pacjent przychodzi na zabieg korekcji i po kilku minutach wychodzi z założoną soczewką kontaktową po zabiegu, nic go nie boli. Owszem, może cierpieć na jakieś łzawienie, na światłowstręt przez pierwszych kilka dni, ale to nie jest w jakiś sposób straszne, to jest wszystko do przetrzymania. Taki zabieg trwa naprawdę bardzo krótko, bo powiedzmy na laserze, który tutaj mamy w szpitalu pod Bukami, to jedna dioptria jest korygowana w ciągu 2 sekund. Laser jest naprawdę bardzo nowoczesny i bardzo szybko i dokładnie pracuje. A wzrok przez pierwsze dni, powiedzmy, nie jest taki rewelacyjny, jak był w korekcji okularowej przed zabiegiem, ale muszę powiedzieć, że tutaj spod tego naszego lasera pacjenci jak wstawali, to już mówili, że widzą lepiej. Na pewno widzą lepiej niż widzieli bez okularów przed zabiegiem, ale jeszcze to widzenie nie jest takie dobre jak w okularach przed zabiegiem. I ten wzrok, powiedzmy, przez pierwsze 4 do 6 tygodni dochodzi do siebie.
Najstarszy typ to jest PRK, to jest skrót od Photorefractive Keratectomy z angielskiego. I to jest zabieg, przy którym się usuwa nabłonek, dlatego pacjenta później boli i dlatego trzeba założyć soczewkę kontaktową. W tej chwili ten zabieg został zmodyfikowany i nabłonek się usuwa przy pomocy mikrokeratomu, który robi to dokładnie i szybko, no ale ten nabłonek jest usuwany. To jest tak zwany epilasik, wtedy robimy. Natomiast można zrobić zabieg typu LASIK, to jest zabieg, w którym się odpreparowywuje klapkę z nabłonkiem i z wierzchnimi warstwami rogówki. Laseruje się głębsze warstwy, a następnie się przykłada z powrotem tą rogówkę odpreparowaną wcześniej. To jest zabieg, przy którym w zasadzie nie jest potrzebne zakładanie soczewki kontaktowej, bo te soczewki, które się zakłada, są traktowane jako opatrunek, po to, żeby pacjenta nie bolało. Te metody różne są dobierane ze względu na wadę, którą korygujemy. Powiedzmy tak, jeżeli ta wada jest malutka, to można zrobić różnego typu zabiegi. Natomiast jeżeli ta wada jest większa, to już się w pewien sposób ogranicza możliwość wykorzystania tych zabiegów. Jeżeli mamy wadę, na przykład dużą korekcję minusów, to nie możemy wykonać zabiegu metodą powierzchowną, czyli tym PRK albo epilasikiem, tylko musimy zrobić LASIK. Ale to jest wszystko zależne od pacjenta. Czasami w zależności od tego, jaki mamy cylinder, też musimy się zastanowić, którą metodę wybieramy. Jeżeli chodzi o krótkowzroczność, to laser, który tutaj jest w szpitalu pod Bukami, pozwala na korekcję do minus 12 dioptrii, teoretycznie. Ale powiedzmy, że taka wada duża to jest tak więcej niż minus 6. Jeżeli chodzi o korekcję nadwzroczności, to możemy korygować do 6 dioptrii, ale oczywiście jeżeli mamy 2 dioptrie, to jest inaczej niż jeżeli mamy 6 dioptrii. Tak samo jeżeli chodzi o astygmatyzm. Najprościej się koryguje takie malutkie wady, ale z kolei trzeba pamiętać o tym, że najbardziej pacjentom, którzy mają duże wady, zależy na tym, żeby się pozbyć okularów, bo to jest w zasadzie zabieg, można powiedzieć, kosmetyczny, pozbywanie się okularów.
Możemy lepiej pacjenta zdiagnozować przed wykonaniem zabiegu. Możemy zrobić mu odpowiednio dużo badań, które go mogą ewentualnie wykluczyć. Jeżeli takie coś jest ryzykowne, no to wtedy mówimy, że w Pana przypadku lepiej tego nie robić, bo jest to, tamto i jeszcze coś. Natomiast powikłania zawsze się mogą zdarzyć, bo to jest robienie zabiegu. To nie jest robienie makijażu, tylko zabiegu. Także może pacjent, powiedzmy, dostać jakiejś infekcji ogólnoustrojowej ogromnej i będzie też wtedy może ucierpieć oko, które jest świeżo zoperowane. Ale takie powikłania się bardzo rzadko teraz zdarzają, dlatego że bardzo dobrze możemy wykluczyć ryzykowne przypadki. Ten wiek dolny, dolna granica wieku to jest powiedzmy 21 lat, bo jeżeli młody człowiek jeszcze rośnie i się rozwija, to może się zmieniać wada refrakcji. Nie ma sensu robienia zabiegu wcześniej, bo jemu ta wada jeszcze może dalej postępować. Więc lepiej jest to robić u osoby dorosłej, która już ma zakończony proces wzrostu i wtedy wiemy, że wada jest stabilna. Czyli musimy najpierw zrobić pomiary, badania, żeby wiedzieć, że wada jest stabilna. Jeżeli robimy u tych młodszych osób, to dobrze jest, żeby zrobić badania powiedzmy 2 w odstępie pół roku. No młodszych to mam na myśli takich 21 lat. Nie ma sensu robić zabiegu korekcji u pacjenta, który ma 40 parę lat. Ten pacjent powiedzmy za 10 lat albo nawet mniej będzie miał początkową zaćmę i wtedy można mu zrobić dwa w jednym, usuwając zaćmę, wszczepić mu taką soczewkę, żeby wyrównać od razu wadę. A jeżeli my zrobimy zabieg na rogówce, to wtedy to też jest w pewien sposób utrudnienie do obliczeń wszelkich wszczepów, więc dobrze jest, jak się robi w ogóle zabieg na rogówce, mieć wszystkie dane, które były przed zabiegiem, żeby później przyszłościowo to można było wykorzystać do obliczeń.
Ja noszę okulary, ja byłam zdecydowana bardzo, żeby sobie zrobić korekcję. Właśnie pacjenci się mnie pytają zawsze, mówią, a pani ma okulary? Ja mówię, tak, chciałam sobie zrobić korekcję, ale niestety należałam do grupy pacjentów, bo byłam zdecydowana bardzo, żeby robić. Należałam do grupy pacjentów z chorobami tarczycy i wtedy się nie robi zabiegów. Niestety, także tu mówię od razu, jak ktoś ma zaburzenia tarczycowe na przykład albo inne endokrynologiczne, to też niestety może wejść, tak jak ja, w taką grupę pacjentów, którym się zabiegu nie robi. Chyba warto, ja mówię, gdybym ja nie należała do grupy pacjentów, których się dyskwalifikuje, to dawno bym miała już zabieg za sobą. Zawsze jest to łatwiejsze życie. Do wszelkich sportów. Poza tym no, wiemy doskonale, my okularnicy, jak to jest, jak człowiek wchodzi w zimie na przykład do sklepu i nic nie widzi, bo okulary parują. Jak się człowiek pozbędzie tych okularów, to nie ma takich problemów.